Hej, przychodzę do Was z kolejną recenzją. Tym razem będzie to recenzja maseczki z firmy Iwostin. Jest to e, taka maseczka nawilżająco-odżywcza o pojemności pięćdziesiąt mililitrów z tej serii Iwostin Sensitia. E, maseczka, która nadaje się do cery wrażliwej, suchej, alergicznej i skłonnej do podrażnień. E, długotrwałe nawilżanie, intensywnie regeneruje, posiada kompleks witamin A, E, B pięć i to jest preparat, tak jak zresztą wszystkie produkty z tej firmy, oparty na bazie wody termalnej z Iwonicza Zdroju. Niestety nie posiadam tego, tego tekturowego opakowania, zostawiłam sobie tylko tą tubkę, ponieważ nawet wyjeżdżając gdzieś chętnie korzystałam właśnie z tej maseczki. Ja generalnie z produktów tej firmy jestem zadowolona. Maseczka jest rewelacyjna. Można ją używać jako właśnie maseczkę, czyli po prostu po, na oczyszczoną skórę nakładamy sobie maseczkę, trzymamy przez y, piętnaście minut i wtedy y, po prostu albo sobie wklepujemy y, te, tę maseczkę, albo po prostu jakimś wacikiem, jakąś chusteczką taką delikatną ten nadmiar po prostu zbieramy. Nie zmywamy tego wodą, absolutnie. I powiem Wam szczerze, że miałam takie okresy, w których y, używałam tej maseczki po prostu jako taki krem na noc. I buzia potem naprawdę jest wtedy odżywiona, jest taka sprężysta, mięsista. Y, widać, że, że jest, wszelkie jakieś podrażnienia y, są ukojone, więc naprawdę bardzo fajny produkt mm, dla osób, które lubią właśnie typowo nawilżające maseczki. Myślę, że tutaj sprawdzi się rewelacyjnie. Nie pamiętam, jaka była cena, ponieważ ten produkt już mam dłuższy czas. I, i tutaj Wam polecam ten produkt. Musicie po prostu sprawdzić, czy to w Superfarmie, czy to w aptekach, czy to w, w, poprzez internet znalezienie tego produktu. Także polecam serdecznie. No ja jestem zadowolona właśnie z takich, z takich produktów. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o, o moją recenzję. Pozdrawiam i do następnego. Pa!